Podobno w tamtejszej propagandzie rosyjskiej staliśmy się po Ukrainie wrogiem numer 2. I teraz, czy możliwe jest, że Rosjanie blokują naszą obecność przy jakimkolwiek stoliku negocjacyjnym? No bo przecież możemy być solą wokół Putina, bo jak były kraj demokracji ludowej może chcieć teraz w ogóle decydować o losach wojny, w której bierze udział Rosja?
Jestem przekonany, że tak jest i uważam, że nieprzypadkowa jest korelacja pomiędzy natężeniem ataków dywersyjnych, sabotażowych, czy też tego, jak określa to szef MSZ-u, terroru państwowego przeciwko Polsce pod patronatem Rosji, no, jest skorelowany. Chodzi o to, żeby sprowokować Polskę wręcz do zerwania relacji dyplomatycznych z Rosją, zamknięcia ambasady, wywołania wielkiej awantury i postawienia nas w sytuacji podżegaczy wojennych, jako tych, którzy w piku rozmów dyplomatycznych i w bardzo perspektywicznej fazie zakończenia tego konfliktu dążą do eskalacji razem z Ukrainą. Chodzi o to, żeby i Polska, i Ukraina występowały w roli tego, który nie chce porozumienia.